Dziewczyny, nie martwcie się, zamówiłem już wszystko, czego potrzebuję do domku. Wow, to się nazywa ekspresowa dostawa, super! Rozpakujmy pudła i bierzmy się do pracy, aby domki były czyste i piękne. Co to za okropieństwo? Szczur na mojej posesji! Mike, zabierz go stąd, Mike! Daj spokój, ten szczur wygląda naprawdę uroczo. Wezmę go dla siebie. No i sobie bierz, a ja zajmę się moim domkiem. Widzę, że wszyscy zaczynają od sprzątania. Świetnie! Trzeba pozbyć się kurzu, pajęczyn i robactwa. Ale co dalej? Ja już wiem. To na pewno nie moje. Emma, przepraszam, nie chciałem. Uspokój się, naprawdę nie chciałem. Patrz, co mam. Chcę odkupić swoją winę. Częstuj się. O, mam pomysł. Mam w pudełku bardzo dużo chipsów Pringles. Okleję nimi cały domek. Maria, wszystko widzę. Uciekaj stąd. A teraz muszę pomalować dach. Myślę, że niebieski kolor będzie do tego idealny. Niesamowicie mi to wychodzi. Oj, jeszcze nie wyschło. A teraz umieszczę na dachu tor wyścigowy. Jazda po nim samochodzikami będzie czadowa. Brum, brum! Ale super! A tutaj umocuję flagę. Marii, co się stało? Nic mi nie jest. Chciałam tylko okleić domek żółtymi karteczkami. Za drugim razem wychodzi mi to lepiej. O nie, zabrakło mi jednej karteczki. O, tu jest. Teraz jest super. Jeszcze muszę nadmuchać balon. I to nie jeden, a dużo balonów. Zrobię najpiękniejszy domek na świecie. Oj! Co to takiego? Marii, czy to twój balon? Ale beka! Patrz, jaki dziwaczny dom ma Marii! On nie jest dziwaczny, a oryginalny. Taki słoneczny i uroczy. Pozostali już udekorowali swoje domy, więc ja powinnam wziąć się do pracy. Ten różowy dywanik będzie tu niesamowicie wyglądał. Ej, no dalej! Kurczę, najwidoczniej trzeba go przymocować. Auć, mój biedny palec! Mam dosyć, nie będę tego robić. Wiem, kto może mi pomóc. Halo, pan budowniczy? Proszę szybko przyjechać. Jest robota do zrobienia. Trzeba powiesić ten nieszczęsny dywan na mój domek. Już się robi! Wow, jesteś w tym naprawdę dobry. Ja nie umiałam tego zrobić. Nie jestem stworzona do takiej pracy. O, jakie słodkie serduszko! Bardzo dziękuję za pomoc. Tak, tak, oczywiście. To dla ciebie, jestem pewna, że tyle wystarczy. Wszystkiego dobrego, do widzenia. Zrobiliśmy to, przybijcie piąteczkę! Jaki pyszny banan! Fajnie będzie wyhodować drzewo bananowe na swoim podwórku. Zakopię skórkę i podleję.
Ale super! Tylko spójrzcie, moje drzewo bananowe już wyrosło i wygląda niesamowicie. Myślę, że pod taką palmą trzeba postawić leżak, na którym mogę się opalać. Będę też potrzebować kapelusza i dużego, pysznego koktajlu. Ech, jestem w raju. O, Mari ma na podwórku banany, a ja jestem taki głodny. Auć, Mari, ale z ciebie chciwuska. Dobra, pobawię się swoimi zabawkami bez ciebie, zrozumiano? I jeszcze raz. Wygrałem! I właśnie wpadłem na pomysł, co zrobić na swoim podwórku. Zbuduję boisko do koszykówki. W końcu jestem zawodowym koszykarzem. Byłem nawet zapraszany na turnieje. I zaraz pokażę, co potrafię. Aj! Przepraszam, Emma, możesz mi rzucić piłkę? Co? Trafiłaś w obręcz za pierwszym razem, jestem w szoku! A ja muszę złożyć moją huśtawkę. Nie sądzę, żeby było w tym coś trudnego. Zrobiłam to. Niech moja ulubiona zabawka się na niej huśta. A tutaj będzie stała moja urocza skrzynka pocztowa, którą ozdobię tymi słodkimi naklejkami. Jak ślicznie! Co oni tam zrobili? Oj, nie tą stroną. O nie, jak to zobaczyć? Mike, nie możesz być chociaż przez chwilę normalny? O, Emma zrobiła sobie skrzynkę pocztową. Ja też chcę. I właśnie wpadłam na pomysł. Wezmę kwiatek, zanurzę go w farbie i zacznę odbijać go na skrzynce. Wyszło super. Teraz sprawdzimy, kto mnie kocha. Ja też chcę jakąś odjazdową skrzynkę pocztową. Włożę do niej dinozaura Rexa. A na boki przyczepię jego łapki. Listonosz normalnie padnie. Wygląda czadowo. O, a oto i listonosz. Dzień dobry. Dzień dobry. O, to list od mojego przyjaciela z Afryki. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę. Idę dalej. O, dzień dobry. Dla ciebie też mam list. Wrzucę go zaraz do skrzynki. Auć! Zostałem ugryziony przez skrzynkę na listy. Myślisz, że to zabawne? Żartowniś się znalazł. Ojej, dzień dobry, ślicznotko. Jesteś po prostu królową piękności. Widzę, że niedawno się przeprowadziłaś. Oj, twoja uroda zwaliła mnie z nóg. Mam dla ciebie list. Dziękuję bardzo. Proszę na siebie uważać. Widzę, że podwórka gotowe, więc zacznijcie dekorować domy w środku. Oczywiście najpierw trzeba pomalować ściany. No i to na niebiesko. Zaczynam.
Patrzcie, jak ekstra to wygląda.
Awesome!
A na podłodze rozłożę dywanik z pianki.
Cool.
Super! Co by tu jeszcze zrobić? O, wiem! Muszę powiesić półkę na wszystkie moje pistolety i zabawki. Patrzcie, co ja tu jeszcze mam. Odlot! Hagi-wagi, pilnuj moich zabawek. A na ścianie przymocuję kilka diamentów, które znalazłem w Minecrafcie. A stół z dynamitem będzie świetnie tu pasował. A na stoliku przygotuję miejscówkę dla mojego pupila. Nazwę go Jack. Baw się dobrze, kolego! A teraz zrobimy sobie strefę dla gier. Odlot! To będzie świetne miejsce do grania na konsoli. Wow, Mike tak fajnie udekorował swój pokój. Myślę, że też powinnam się tym zająć. Najpierw ogarniemy ściany. Zdecydowanie potrzebuję tu więcej różu, a mój różowy lakier do paznokci mi w tym pomoże. Nie mogę się powstrzymać przed narysowaniem serduszka. Cudownie. Wszystko wygląda tak, jak chciałam. Na podłodze rozłożę ten luksusowy dywan. A na ścianie powieszę kilka różowych chmurek. No i oczywiście foteczkę z moim facetem. Och, jak pięknie wyglądamy. W tym miejscu będzie idealnie pasował mój stolik, na którym rozłożę moje słodkie rzeczy. A tutaj postawię radio, żeby wyprawiać odlotowe imprezy. Okej, pora się troszkę ogarnąć. Uczeszę włosy, przypudruję nosek i spryskam się moimi ulubionymi perfumami. Och, zupełnie zapomniałam o mojej kotce Monice. Dla ciebie też zrobiłam łóżeczko. Jesteś najbardziej niesamowitym kotkiem na świecie. Widzę, że ci się tu podoba. Czy wszyscy już urządzili sobie pokoje, a ja jeszcze nie? Trzeba to natychmiast zmienić. Muszę pomalować ściany na mój ulubiony żółty kolor. Tak bardzo chcę mieć słoneczny pokój, żeby zawsze było w nim ciepło i pozytywnie. Wow, jakie piękne słoneczko! Okej, zamalowuję. Jak mi się tu podoba! A podłogę chcę zasypać piaskiem z plaży, żebym zawsze czuła się jak nad morzem. Ale ekstra! A na ścianie fajnie będzie wyglądać ta kaczka. A tutaj będzie cały regał z moimi ulubionymi zabawkami. Cześć wszystkim! Uwielbiam je.
Nice.
Będzie też kącik, w którym mogę rysować. I pograć na moim ukulele.
A tę piękną fotografię powieszę tutaj. A to mój ukochany piesek Jerry. Jerry, powiedz hał hał. Jest taki słodki. Oto twoje łóżeczko, kolego. Jerry, chcesz kość? Chcesz kość? Proszę. Dobry piesek. Brawo, świetnie się spisaliście. Dajcie znać w komentarzach. Zdecydowanie musimy zamówić narzędzia. Wow, no to się nazywa ekspresowa dostawa. Zobaczmy, co jest w środku. Julie na pewno wie, czym jest wiertarka, a Britney wręcz przeciwnie. Ja tylko nie celuj w siebie. Nicole, gdzie nauczyłaś się tak dobrze posługiwać wiertarką? Budowa idzie pełną parą, a ja nie mogę się doczekać efektu końcowego. Brawo, dziewczyny! Praca zespołowa idzie wam świetnie. Ej! To z pewnością będzie idealny domek dla czterech osób. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście taki pokój. Udało nam się! Chwileczkę, w tym pudełku jest więcej pudełek, w których jest mnóstwo potrzebnych rzeczy. Bierzcie! Wow, mam wiadro niebieskiej farby! A ja mam farbę z wałkiem! A ja mam puszkę różowego sprayu. Superowy pędzel! No to co? Zaczynam! Pomaluję mój pokój na zielono. Ojej, jak pięknie! A ja oczywiście pomaluję mój pokój na niebiesko. Wygląda ekstra. Ja też biorę się do pracy. Nicole pomalowała swój pokój na żółto. A co robi Britney? Mój pokój będzie najsłodszy, bo będzie różowy. Cudownie! Dziewczyny, wasze pokoje są niesamowite. Mój pokój jest taki jakiś pusty. Zdecydowanie potrzebuję jakiegoś wystroju. W moim pudełku było coś odpowiedniego. O tak, ta kaczuszka będzie świetnie pasować na ścianę. Razem z tym kwiatkiem. Powieszę też na ścianie moje ukochane ukulele. A łańcuch świetlny z rozgwiazdami i piasek z plaży zawsze będą mi przypominały o morzu, słońcu i lecie. Tutaj zamieszka moja rodzina kaczątek. A tutaj umieścimy moją kolekcję muszli. Myślę, że zdecydowanie przyda mi się krzesło zrobione z nadmuchiwanego koła. Idealnie. Teraz można się zrelaksować i cieszyć się moim pięknym pokojem. O, cześć, Julie! Ja też chcę taki fajny pokój jak ma Nicole. Sprawdzę, co jest w moim pudełku. Fajnie, to uchwyty na wszystkie moje pistolety. Patrzcie, mam nawet taki duży blaster. Super, co?
I jeszcze taki młotek. A te dwa obrazki z Minecrafta dodadzą stylu. Na ścianie powieszę też kilka popytów, żeby zawsze można było się zrelaksować. A na podłodze rozłożę coś miękkiego. Tutaj postawię stół z dynamitem. A na nim kilka niezbędnych rzeczy. Patrzcie, to jest mój kumpel Pete. Jesteśmy podobni, prawda? A najwygodniej będzie mi siedziało się na takim worku. Ale czad! Cześć, Britney! Udekorowałam swój pokój. Okej, czas, żebym i ja zrobiła coś niesamowicie pięknego. Najpierw muszę rozłożyć ten różowy stylowy dywanik. A na ścianie powieszę światełka w kształcie serduszek. Pięknie! Brakuje tylko tych ślicznych różowych chmurek. Jestem zachwycona. O, tego motylka też przyczepię do ściany. No i będę potrzebować szafki nocnej. Będą tu leżeć najpotrzebniejsze rzeczy i oczywiście moje zabawki, którymi lubię się bawić. Wspaniale, że wszystko jest różowe. Stworzyłam swój idealny świat. Pokoje dziewczyn są takie przytulne, więc i ja muszę się wziąć do pracy. Położę trawnik na podłodze. Właśnie w ten sposób.
Hej!
A do ścian przyczepię sztuczną trawę. Kocham roślinność, więc w moim pokoju nie może zabraknąć liany. Te piękne dekoracje też muszę koniecznie powiesić. A tutaj będzie stał regał, na którym ustawię zabawki, no i jeszcze kilka roślin. Ta doniczka wygląda zupełnie jak ja, prawda? Myślę, że nie będzie to dla was zaskoczeniem, ale większość moich zabawek to roślinki. A to moja ulubiona zabawka. Zielony groszek. Moje kochane groszki. Teraz mieszkacie tutaj. No, można odpocząć na tym wspaniałym zielonym leżaku. Dziewczyny, wasze pokoje wyglądają niesamowicie, brawo! Moja puszysta przyjaciółko, zrobiłam dla ciebie mały domek w moim pokoju. Jaka ty jesteś słodka! Pozwól mi cię wyszczotkować. Podoba ci się? To mruczenie oznacza więcej niż tysiąc słów. A może chcesz się troszkę pobawić? Patrz, jakie mam piórko. Britney i jej kotka są takie urocze. Ale ja też mam zwierzaka. Wspaniałego kameleona. Wtopił się w rośliny, więc nawet go nie zauważyłam. Wracaj do swojego domku, kolego. Jestem pewna, że będzie ci tu lepiej. Jesteś taki słodki, że nie mogę się na ciebie napatrzeć. Jakoś tak mi nudno. Chociaż chwileczkę, ja też mam zwierzaka i zaraz go zawołam. Cześć, mój wierny przyjacielu. Teraz będziemy tu mieszkać. Podoba ci się? Ja też mam zwierzaka. To moja fajna papuga Charlie. Cześć, Charlie. Pokaż mi, jak umiesz mówić.
Powiedz cześć. Nie zawstydzaj mnie, uczyliśmy się tego. Powiedz cześć. O matko, naprawdę powiedział cześć. Pogadajmy jeszcze trochę. Ojej, jestem głodna. Zamówię sobie McDonalda. Na pewno się najem. A oto i moje zamówienie, dzięki. Okej, chodź tu do mnie, moje kochane ciasteczko. Kto tam stuka? Mia, też jesteś głodna? W porządku, jestem gotowa podzielić się z tobą. Dzięki, Britney, jesteś taka miła. Mmm, pyszne. Co jeszcze mam? O, to burger, w dodatku niebieski. Ej, Julie, chcesz zabrać mojego burgera? Dobra, bierz. Hurra, mam burgera! Spróbujmy go. Czy ja dziś coś zjem? Okej, sprawdźmy, co ja tam jeszcze mam. Nuggetsy! Nicole? Niech zgadnę. Nuggetsy są żółte, więc są dla ciebie. W porządku, zabieraj. Smacznego. Czy coś tam jeszcze zostało? A co to? Sos czosnkowy? O, jest taki różowy. No dobra, próbuję. Pachnie spoko. Oj, nie, nie smakuje mi. Wszyscy coś jedzą, a ja jestem głodna. Nicole zdecydowała się pograć na gitarze? W takim razie ja urządzę imprezę. Mam głośnik i fajną kulę dyskotekową. Zaraz się zabawimy. Wszyscy tańczą! O mamusiu, kto to robi tyle hałasu? Mija, ja sama siebie nie słyszę. O, tam jest jakaś impreza. O, dziewczyny, przyszłyście na moją imprezę ekstra. Potańczmy razem. A mnie nikt nie zaprosił. W porządku, pokażę wam trochę fajnej muzyki. Zaraz wyciągnę głośnik, podłączę gitarę elektryczną i zagramy coś czadowego. Dziewczyny to pokochają. Wow, Britney, chodźmy do Nicole, gra moją ulubioną piosenkę. Ej, dziewczyny, poszłyście do Nicole? A ja zostałam sama. Teraz chcę zrobić tort w najpiękniejszym kolorze. Oczywiście w zielonym. Dodam troszkę pysznego kremu. Rozsmaruję go i położę kolejny biszkopt. Znowu dodam barwnika. Ej, skończył się? Więc muszę iść po nowy. A dokąd poszła Mia? Robi tort? Hmm, mam pomysł. Temu torcikowi zdecydowanie brakuje mojego stylu. Kropelka różowego barwnika w tym pomoże.
Patrzcie, jak pięknie. Mia będzie zachwycona. Robią tort? Ja też chcę coś dodać od siebie. Chodź tu do mnie, niebieski barwniczku. Mia pokocha mój niebieski biszkopt. Nicole, robimy tam ciasto. Też coś dodaj od siebie. Fajny pomysł, chętnie. Zdecydowanie potrzebujemy tu żółtego biszkoptu i troszkę kremu. Proszę bardzo, ciasto gotowe. W końcu znalazłam barwnik. Co? Tort jest gotowy? No dobra, spróbujmy. O rany, ile kolorów! Dziewczyny, zrobiłyście go beze mnie? Chciałam, żeby był cały zielony. Ale tak wygląda zdecydowanie lepiej. Smacznego! Wow, jaką fajną grę znalazłam! Ej, co jest? Mój telefon padł, kurczę! Dziewczyny! Wszystkie w coś gracie i wszystko wam działa? O, wiem, co zrobię! Mam tu konsolę i dwa gamepady.
Cool.
Mia, chcesz ze mną zagrać? O, jasne! Zagrajmy razem! Uwielbiam tę grę! Jestem w niej mistrzem! Pokonam cię w mgnieniu oka! Jesteś poważnym zawodnikiem, ale ja się nie poddam! Wow, dziewczyny grają na konsoli, też chcę! Możemy z wami pograć? Sorry, ale mamy tylko dwa gamepady, więc nie. Nie to nie. Ale ja też mam w co pograć. Tylko że nie mam konsoli, a gogle wirtualnej rzeczywistości. Julie, chodź odkrywać wirtualne światy. O, czad, już biegnę!
Okay, here we go!
O rany, ale super! Chwila, a co robią dziewczyny? O jacie, one mają gogle wirtualnej rzeczywistości. Ej, dziewczyny, chcemy się z wami pobawić. Możemy? Ale mamy tylko dwie sztuki. Sorry, ale nie mamy nic do zaproponowania. Kurczę, dobra, wracajmy. Masz ochotę pograć? Ja też nie.